Motocykle są wszędzie. No, prawie wszędzie. W garażu Dudy do tej pory bywały bardzo rzadko. Tak czy inaczej kolejność działania jest zawsze taka sama. Na początek trzeba sprawdzić, czy silnik odpala.
Miki, dawaj akumulator, uruchomimy go, bo on mówił, że nie odpalał silnika. A jak to nie chodzi, to po co to robić w ogóle? Będziemy mieli wymówkę, żeby mu to oddać.
No to dobra, ja idę po akumulator. No tak.
Tutaj chyba jest zapłon, a gdzie jest akumulator w ogóle w tym? Czyli tu jest zbiornik, to tu powinien być gdzieś akumulator.
No jest, jest.
Jest.
Kable mamy, akumulatora nie ma, nie?
Znaczy jest, kable. Czekaj, gdzie tu gaz jest? Tu jest. No, wstyd trochę, nie?
Panowie nie mają zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o motocykle. Problemy ze znalezieniem manetki gazu nie wróżą zbyt dobrze temu projektowi.
Oliwa jest. Zaraz sprawdzimy, czy jest waha. A co ty mu sportowe paliwo lejesz?
A jak? Od razu. Na bogato.
Stary, trzy dychy za litr, oszalałeś?
Dobra.
Ach. Tu masz jakieś coś do sterownika jeszcze, Miki, odkręcone, także... To się uruchamia. Uuu, sygnał jest. Run. Uwaga. Łożesz ty, kurde, kopie mnie. Bieg. Niech się zagrzeje troszeczkę. Porsche to Porsche.
No tak.
Harley'a byśmy pchali dwa dni.
No i gra.
No to co? Możemy robić, nie?
No to rozbieramy i jedziemy z koksem, nie?
Musimy teraz przymierzyć koło do wahacza. Podstawową przeróbką tego motocykla jest właśnie koło, które jest o dziesięć centymetrów szersze niż oryginał. I mam nadzieję, że uda się tą przeróbkę zrobić na oryginalnym wahaczu.
cztery, osiem, daj mi miarkę.
No wiesz co, dziesięć centymetrów szersza opona, dziesięć centymetrów szerszy wahacz.
Nie, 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 Mikos, my musimy pójść w tą stronę, że e, to koło jest wykonane na bazie oryginalnego koła wirowa. I my musimy zobaczyć, o ile poszerzyli ośkę. I o tyle, o ile jest dłuższa ośka, o tyle musimy wy, e, poszerzyć wahacz. Ja myślę, że najpewniejszym i najbezpieczniejszym rozwiązaniem to będzie cięcie w tym miejscu, bo on i tak się trzyma bezpośrednio na tym, a to robi za stabilizator prawej i lewej strony.
Tak.
Czyli jeżeli to wzmocnimy dobrze i pospawamy, to jest sto procent pewności, że nikt sobie na tym motorze krzywdy nie zrobi. Tak? Dawaj. Mierzymy koło, tniemy wahacz, podkładki. Na razie robimy go na zasadzie, wiesz, prototypu. I przykręćmy wahacz do koła, Tomek. Rozumiesz mnie?
Tak.
Złóż kompletny, skręcamy koło z wahaczem i wjeżdżamy niezależnym zawieszeniem do ramy.
Arek kilka miesięcy szukał fachowca, który podjąłby się tego wyzwania. Wśród motocyklowych mechaników magików nie udało mu się znaleźć speca, który zdecydowałby się wziąć ten projekt do warsztatu. Dopiero kiedy zwrócił się z prośbą o pomoc do Grześka, prace nad tą przeróbką ruszyły i wystarczyło kilka godzin, żeby Duda stwierdził, że motocyklowy tuning to bułka z masłem.
Wszyscy ci, co przerabiają motocykle, to porządni faceci. Mam nawet paru kumpli. Ale już na tym etapie pracy widzę, że tutaj nie ma nic skomplikowanego i to historia ulepiona nie wiadomo z czego, że to jest takie ciężkie, piękne i pracochłonne. Ja myślę, że za dwa tygodnie będę jeździł tym motocyklem, a Arek się zdziwi.